No siema, z tej strony Satya, zapraszam na kolejny odcinek Dziesięcioleci. Ostatnio skończyliśmy na tym, że były święta. W sensie są właśnie dalej. Wszyscy się tutaj na chwileczkę położyli spać na taką siestę, więc proszę bardzo, śpijcie. I co? Filip się tutaj myje, ogarnie sobie ten domek. No i zrobimy sobie jeszcze jakąś kolację uroczystą, czy nieuroczystą. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ale ty ogarnij tutaj kury, bo żeby nie tutaj nam nie poumierały znowu. Aha, i nie mamy dźwięku znowu. Dobra, już mamy. Mamy tutaj bałwana, ale bez sensu, że on tak z tyłu. Musimy zrobić drugiego gdzieś indziej. Idziesz tu ogarnąć. Musisz wydoić krowę. Dobra, takie rzeczy, co tu trzeba zrobić. No bo jednak wiecie, no tutaj to... Tutaj na wsi, no to cały czas jest coś do zrobienia. A co to tutaj jest? Nic tu nie ma. A właśnie, bo ja zapomniałam. Nie, dobra, wszystko jest dobra. Wszystko jest dobrze. A nie, ty musisz tutaj wydój i opieka nakarm. A ciebie nie można ostrzyc? Można. Ostrzyż ze Simolony. Także tak, Filip się tutaj zajmuje wszystkim. Jak inni odpoczywają. O. <laughs> Dobra. Dziecko na szczęście śpi, ale trzeba będzie je nakarmić. To dobra, Helen, ty już musisz wstać do dziecka tutaj. Obudź. Joseph, ty też już możesz wstać w sumie. Chodź, tu się umyjesz szybko. Przed jakąś tam kolacją. Obudziłeś się? Karm piersią. Ale czekaj, ty jej nie ostrzygłeś, tej owcy. Ostrzyż ją. Ona śpi, ale może ci się uda. <gasps> Co jest? Nie, nie zamarzaj! Nie, nie, nie. Czemu się nie przebrałeś? Masz tutaj strój na zimę. Jaki tam masz, no ale powinien być na zimę. Dobra. I nie wiem, czy jest tutaj jakieś jedzenie, które możecie zjeść. I lód. Ile mamy lodu? Dobra, mamy. Macie zupę. A jedną, no to zrób jeszcze jakąś coś. Także oczywiście znowu zupa grzybowa, żeby nie było za nudno.
A ty się przebierz w ogóle. Przebierz się w coś takiego na przykład... A może a w cokolwiek w sumie. Sprzątasz, superancko. Nie, no nie idź już. O, przyszedł do nas ten ziomeczek. Babcio Mróz. A jeszcze kotu posprzątaj. Czemu nie możesz sprzątać? Pogadaj sobie z nim, może nam da jakiś prezent. Joseph, chodź tutaj, pomożesz Helen. O, spędzicie sobie razem czas. Albo zapytaj, czy możesz sprawdzić, jak dziecko kopie. O, i ożywiona rozmowa. Dasz nam prezent? Ojejku, jakie piękne chmurki.
Spino? Yeah, Fruz.
Gdzie jest? Proś o prezent. Przecież już... A, dobra. Poproś o prezent.
Imka Floof?
Anama.
Rena.
I dziel się, o.
Oh, fire.
Ty też poproś.
Gofa.
Nibnub.
Możesz go zawołać na posiłek. Wręcz prezent jakiś też, o. Jajko z możliwością <laughs> wyklucia zepsute wręcz. No i co? Gdzie jest mój prezent? Barabara, nie.
Thompson.
A, dobra, idź zawołaj na ten posiłek po prostu już, bo zamarzniesz. W ogóle za ile rodzisz? Trzeci trymestr! Uuu. A nie, za 5 godzin, tak? Tak, dobra. To chodź, żeby się nie zmarnowało, to ty zjesz to, o. <laughs> Idziesz zjeść? Co się dzieje? Otrzymaj prezent. Znowu? Co to? Pocztówka! Pierwsze coś takiego widzę. Jak to wygląda tu? Można powiesić, tak? Dobra, potem to ogarniemy. Rozmnóż żabę. I sprzedajemy wszystko. Czemu nikt nie... Jezu, ich ogarnąć to naprawdę.
Humble Espascoo.
No już nie gadaj z nim, tylko z rodziną pogadaj.
Waxena.
I przebierz się. Masakra, coś mi się to nie udaje dzisiaj. A dziecko coś chce? To matka, chodź tutaj przebierzesz. Przewiń. Dobra, możesz sobie już iść w zasadzie. Porozmawiajcie jeszcze. Wspominaj stare dobre czasy. Przechwalaj się największą zdobyczą. Okej, fajnie, że tutaj <laughs> przyszłaś go przewinąć. Pociesz. Weź może daj go dziadkowi. Nie da się tak?
Wibasuk.
Przekaż. Dziadek się pobawi chwilę z wnukiem. I jak przekażesz, to możesz to odłożyć.
Wasusa.
I idź tutaj, o, do wychodka. A ty, mój drogi, ty możesz w sumie wziąć... Brudna wanna jest? Jest trochę brudna, to weź wyczyść ją. No i co? No i myślę, że podziwiaj światełka i ty też podziwiaj światełka. A ty, dziadek, jeszcze się chwilę pobaw tu. Albo pocałuj na dobranoc. Już powinien iść spać. I postaraj się zasnąć. A ty? Ty w ogóle... Nie, no nie płacz, co ty? Ukołysz do snu.
Tarzini.
Opowiedz bajkę, o. A wy możecie sobie tu pogadać chwilę i sobie, o, powspominaj wesele, <laughs> wesele. Przechwalaj się dzieckiem. Wręcz róże, o. I zapytaj o termin porodu. A ty chodź tutaj, posprzątaj jeszcze kuwetę i w zasadzie możesz się położyć już, bo jest późno. Helen lubi wygłupy? Możesz lubić. Pewnie, że możesz. I podziel się wielkimi wieściami, co on nie wie? <laughs> Nie no, wie. Dobra. Umyj się szybko. Co się tu stało? Umyj się szybko i idź spać, bo jesteś zmęczona. Wszyscy jesteście zmęczeni.
Weeboo.
Jestem w ciąży, jakbyś nie zauważył. Nice, nie wiedziałem. Dobra. O. Okej, okej. <laughs> Sami poszli. Do obory idą znowu, ale obora jest zajęta teraz. No, chyba sobie nie poszalejecie tu. Ale jak bardzo chcecie, to możecie iść do łóżka, nie ma problemu. Proszę. Idźcie. Bara, bara.
No i słuchajcie, tu się zdarzy bardzo smutna rzecz, ponieważ niestety, ale Joseph, jak wiecie, no od jakiegoś czasu już nie czuł się dobrze. I w tym momencie niestety Joseph po prostu... Gdzie to jest? Polecenia Sima, zarządzaj. No i Joseph po prostu odejdzie z tego świata niestety. I może żeby... Od czego możesz... No nie chcę znowu od pioruna, no to już będzie takie... Weź nie. Z powodu z wyczerpania. Z wyczerpania życiem po prostu. I niestety Joseph teraz tutaj... O nie! To jest mega przykre, no ale cóż. Takie święta. Takie przykre święta. Wszyscy śpią, niczego nieświadomi, co się dzieje na górze, no ale niestety. Takie jest życie, słuchajcie. Ile on tu miał do tej zmiany? O, w sumie i tak by już umierał zaraz. No to dobra. Coś się stanie? Szczęśliwie umiera za to. Jest bardzo szczęśliwy. <laughs> Wspaniałe święto. No, nie dla wszystkich będzie takie wspaniałe. Gabriel już tutaj się budzi, wyczuwa, co się dzieje. No i tak to się kończy jego żywot. O, jakieś tutaj ozdoby wystają. No i tak, słuchajcie, mamy nagrobek, który na razie sobie wyląduje tutaj. No zrobimy pewnie jakiś cmentarz czy coś, no ale na razie tak to będzie wyglądać. Słuchajcie, musicie się obudzić, bo dziecko wam płacze. Ale jeszcze nikt nie zauważył, widzę, niczego. Nakarm dziecko. Boże, zaraz po prostu padniesz. Chodź tutaj, Joseph, musisz jej pomóc.
Wabish.
Przekażesz dziecko. Nie Josephowi, Filipowi.
Oh, Kroyam.
Przekaż.
Ibide. Ho ho.
Dalej nikt nic nie zauważył?
Busha Zamoy.
Użyj pieluszki.
Tiru, Swaby.
Dobra, już idź. Po prostu tutaj. Co nie? O nie, Krystian odchodzi też. Co za smutny dzień.
Strasznie to przykre. Żegnaj, Krystianie, żegnaj. Była kura, nie ma kury. Dobra, wracamy do rzeczywistości. Dobra, ty odpoczywasz, bo to nie ma sensu inaczej. A ty się postarasz zasnąć, a ty jak już wstałeś, no to jest 6:00, musimy tutaj się zająć wszystkim. Także rozrzuć karmę i zbierz jajka i jeszcze raz rozrzuć karmę i wszystko, wszystko. No to teraz, no przypał, no Filip został tutaj sam ze wszystkim. Helen w ciąży. Ten po prostu... Nie wiem, nie wiem. No nie wygląda to za dobrze. Wszystko. Buduj więź. Ja nie widzę, czy one mają to żarcie, to dam jeszcze raz, o. O, Klarka. Klarka jest szczęśliwa. O, jak skacze sobie. Kiedy dziecko się starzeje w ogóle? O, jeszcze troszkę mamy. No to nic. Helen, czy ty dasz radę tutaj posprzedawać tylko? Weź, posprzedawaj to. Dramatycznie to wygląda, powiem wam. Gdzie jest kot? Ej, nie drap! Wygłoś kazanie o drapaniu. I idź spać jeszcze. Dopóki dziecko śpi, to ty też możesz spać. Jezus, ten kot. Chodź, Helen, tutaj go opieprz. Co się stało? Nie, nie, nie pij wody z kałuży i nie baw się śmieciami. Weź kąpiel, bo już po prostu jest dramat z tobą. Trzeba umyć też dziecko. Masakra jakaś po prostu, co tu się dzieje. No jednak bez tego Josefa to ciężko, powiem wam. Ale oni w ogóle nie zauważyli, że go nie ma. <laughs> Dlaczego? To jest strasznie przykre. <laughs> W sumie ja też o tym zapomniałam przez to. Weź, opłakuj go jakoś, no bez przesady, to jest strasznie przykre. A ta matka już nie wraca do nas? Możesz wzmocnić więź, żeby oboje... Idź opłakuj ojca, no przecież bez przesady, że nikt nie zauważył w ogóle, że go nie ma już. <laughs> Jezu, to jest takie smutne. Straszne. Opłacz rodziców.
Oh. Yes.
No i co się cieszysz? Weź.
Ona ma wyrąbane. No dobra, już. <laughs> Na pokaz. Bo patrzymy, to płaczesz teraz. Dobra, dziecko potrzebuje atencji. Chodź, nakarm to dziecko. Już, już. Opłakałaś, jest okej, już widzieliśmy. <laughs> Możesz wracać, bardzo rozbawiona. Jezu! Czy ty już się ogarnąłeś? Potrzebujesz, słuchaj, coś zjeść i zająć się ogrodem jeszcze, więc nie wiem, jak ty to ogarniesz. Chociaż jak widzę, nic nam tu nie rośnie w tym momencie, bo jest ta zima. Nic nam tu nie wyrośnie teraz. To masz farta, ale musisz zebrać jajka i rozrzucić karmę, bo ja się boję, że znowu zapomnę czy coś. I posprzątaj. Widzicie, jaka śnieżyca? Jakby się wszyscy dobrze czuli, to by się mogli tutaj teraz bawić, ale nie czują się na tyle. Czemu jesteś flirciarski? O, jest smutna! Nareszcie! Nasz mały Gabriel. Ciekawe, jak będzie wyglądał. Dobra, słuchajcie, ja sobie tak myślę, że skoro... O, kotek. Słodziak. Myślę sobie, że skoro oni są wszyscy tacy wyczerpani, to możemy zobaczyć, co się dzieje u Feliksa w sumie. Philips, gdzie ty jesteś? Felix, gdzie ty jesteś? Czemu tu przyszedłeś? Wracaj do domu, masz rodzinę. Chociaż w sumie możesz się przywitać, ale nie, oni śpią, oni śpią. O, kto to idzie? <laughs> Jaki szczęśliwy, że umarł. <laughs> Dobra. Wracaj do domu, do swojej żony. Lepiej. Ale widzę, że szczęśliwy jest całkiem z tą swoją Florence. Chociaż, no nie wiem, skoro tu przychodzi, to coś musi być na rzeczy. No i co tu się dzieje? O Boże, trzeba przebrać dziecko. Chodźcie do środka, co będziecie tak w zimnie. Ale dziecko, w sumie weźcie dziecko. <laughs> Weźcie dziecko. Podnieś dziecko. Albo najpierw przebierzmy to dziecko od razu w sumie. A tym coś było o jakiejś pracy. Nie, dobra. No i tak, chyba mamy naszą Audrey. Tak wygląda, jest przeurocza. Myślę, że będzie piękna i może być podobna do mamy. No w każdym razie zapomniałam w ogóle, że ona jest dziewczynką. <laughs> Ale dobra, niech będzie, że tak ją zostawimy. Ja w ogóle nie wiedziałam, że ona już jest toddlerem. Postaw ją tutaj, o. Ile ona ma do zmiany? Dopiero zmieniła grupę. Okej.
No to co? To weźmy tutaj może... Zróbmy im jeszcze dziecko, bo to jedno takie to bez sensu. Postaraj się o dziecko z Felixem. Nie, niczego nieświadoma, że był teraz u swojej byłej. Lubi intymność? Możesz lubić intymność, tak. A ty masz tu jakieś klocki, dziecko? Tu masz klocki. Dasz radę tutaj dotrzeć? Nie bardzo. To może najpierw ją weź tutaj. Podnieś ją. A ty co możesz robić? Jak ty będziesz w ogóle zarabiał pieniądze? Ja nie wiem. Nic ci tu nie dałam do zarabiania pieniędzy. Ale ty nie potrzebujesz zarabiać pieniędzy, bo ty po prostu masz pieniądze, <laughs> więc... Dawaj, dawaj. Aha, nie dałam, żebyś zaniosła. Okej. Posadź Audrey, o. I chodźcie tutaj zrobić sobie, postaraj się o dziecko. A ty jaką masz aspirację?
Panarb.
Łowiectwo.
Bizaquabe.
Możesz być
Best.
hobbystą. Na fali osiągnięcie. Co za osiągnięcie? Sim osiąga maksymalny poziom sprawności fizycznej? Jak to się stało? Czy ty zacząłeś... Bo ty chyba... Nie, to jaki sim? <laughs> O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Ale dobra. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Ty się bawisz. Testu ciążowego nie możemy zrobić, więc... O, podłoga wystaje. No. Czemu jesteś smutna? Zmęczona klockami. No to chodź, pobaw się z córką jeszcze. O, weź ją tutaj, pochwal. Weź, popraw jej humor może, o. Zrób jakieś jedzonko może. O, ja im tutaj nie dałam tego prostego życia. Ale trudno, oni będą mieli już prąd, bo oni będą tacy, wiecie, bardziej zamożni. To co im możemy tutaj... Zrób pulpeciki jakieś zrób, o. <gasps> Nie! O Jezu!
Samzo!
Ugaś ją! O dobra, to ona się nie pali. Dziecko, uciekaj! A ty weź, zajmij się tym dzieckiem! Dobra, widzę, że świetnie ci to poszło. A ty gdzie uciekasz, jak już ugasiłeś? Daj spokój, popraw humor.
Dobra, połóż ją do łóżka po prostu już. No, także widzę, że Felix sobie jakoś to życie tutaj ułożył. Co się dzieje? Spię to naprawdę dziwny sen. No, także Felix sobie tutaj ułożył życie, tutaj czyta córeczce do snu. No, myślę, że fajnie, fajnie, chociaż co on robił tam u tej, nie Hope, <laughs> u tej Helen naszej, posprzątaj podłogę. No i co? I myślę, że będziemy wracać do naszej rodzinki. I możecie sobie zrobić jeszcze raz, postaraj się o dziecko, na wszelki wypadek. <laughs> Także mamy to, mamy tutaj wszystko ogarnięte. Myślałam, że oni będą mieli szybciej większą jakąś rodzinę, ale jakoś, jak widać, sobie tego nie ogarnęli, więc zrobiłam to za nich. No i co? I myślę, że będziemy wracać, jak skończą. O, fajnie, wyspaliście się w miarę. To super. Gdzie to dziecko poszło? Dobra, jest. Połóż spać, Gabriela. I jak jest noc, no to jeszcze śpijcie. Czekamy jeszcze na ten poród. Zobaczymy, co to będzie. Podnieś. Aha, bo ty już go bierzesz. No to ty połóż. A co, gdzie go bierzesz? Gdzie go kładziesz? Aha, tu. Nie no, daj spokój. No to ja już nie rozumiem, co tu się dzieje w takim... Zaczął się poród! Położysz to dziecko spać, czy nie? Gratuluję, udało się. O, teraz im się odpalił smutek. 4:00 rano. Dobra, to chodź, rodzimy. Hello, witam z przyszłości. Słuchajcie, znowu mi się coś zrąbało z dźwiękiem, znaczy znowu, no zrąbało mi się coś z dźwiękiem, po prostu nie nagrała mi się połowa odcinka, ale słuchajcie, nic nie straciliście, w każdym razie czekajcie, bo ja tutaj dubbinguję. O, mamy chłopca, słuchajcie, mamy chłopca, nazwaliśmy go Ezra, ale patrzcie, co się teraz wydarzy. Tak, mamy bliźniaki i słuchajcie, no reszta odcinka to była jedna wielka załamka generalnie. Nie dość, że nie mamy dziewczynki, to jeszcze no bliźniaki. <laughs> Ale dobra, jakoś to słuchajcie, ogarniemy. W każdym razie mamy Ezrę i mamy Kiliana. Także zobaczymy, jak nam to pójdzie. No ja jestem załamana. <laughs> Ale dobra. No reszta odcinka to było jakieś tam właśnie szukanie kryształów, ogarnianie dzieci. No to to jest i tak coś, co trzeba było gdzieś tam zrobić, a niekoniecznie chciałoby wam się na to patrzeć, <laughs> więc jakoś tak nie wiem, no myślę, że przeskipujemy trochę momentów, nie? Zobaczymy. W każdym razie słuchajcie, no dziękuję wam bardzo za komentarze, które dostałam. Fajnie, że się tak ktoś angażuje, bardzo się cieszę. I jeśli macie jakieś sugestie, to ja bardzo chętnie przyjmę, ponieważ tak naprawdę ja się uczę w ogóle teraz montować i w ogóle wszystkiego się uczę od nowa, Także gdybyście na przykład, nie wiem, mieli sugestie nawet dotyczące, nie wiem, że muzyka jest zła, że muzyka jest za cicho, za głośno, że wam przeszkadza coś czy coś, to chętnie taką krytykę przyjmę. I co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie, miłego dnia wam życzę i nara!